Rok 2000 Zmiana daty z 99 na 2000 w komputerach miała zniszczyć wszystko. 2001 Wąwik miał zabić nas wszystkich. 2002 Wirus zachodniego Nilu miał zabić nas wszystkich. 2003 SARS miał zabić nas wszystkich. 2004 Choroba wściekłych krów miała zabić nas wszystkich. 2005 Dasia grypa miała zabić nas wszystkich. 2006 Ecoli miała zabić nas wszystkich. 2008 Załamanie rynków finansowych. Miało zniszczyć wszystko. 2009, Świńska Grypa miała zabić nas wszystkich. 2012. Kalendarz Majów zapowiadał koniec świata. 2013 Korea Północna miała wywołać trzecią wojnę świata. 2014. Ebola miała zabić nas wszystkich, 2015. ISIS miało zabić nas wszystkich. 2016, wirus Zika miał zabić nas wszystkich. 2020 boimy się, że koronawirus zabije nas wszystkich. Pomyśl rozsądnie, co nas tak naprawdę zabija. Strach. Wyłącz telewizję, umyj dobrze ręce, zachowaj spokój, a jeśli już musisz koniecznie nad czymś się zastanawiać, to rozważ, kto odnosi korzyści z Twojego strachu. Podejdź dalej. Ktoś może potrzebować tej refleksji.